Witamy bardzo serdecznie. Hala przy Grunwaldzkiej w Toruniu, osiemnasta kolejka Ford Germaz Ekstraklasy. Toruńskie popularne Katarzyn, Katarzynki, czyli Energa Toruń, podejmująca drużynę L K S-u Łódź. Mecz ten układa się dobrze dla gospodyń. Jesteśmy na początku drugiej kwarty tego spotkania. trzydzieści do dwudziestu. Taki wynik, aż trzydzieści punktów rzuciły w pierwszej kwarcie koszykarki Energi Toruń. Energa na razie po siedemnastu kolejkach. Pierwsza akcja Jeleny Maksimowicz nieudana. W tej drugiej kwarcie Energa przed tym spotkaniem na piątym miejscu w tabeli, ale zacięta walka z drużyną Rowu Rybnik o pierwszą czwórkę. Wiadomo, że przed playoffami to jest zawsze bardzo ważne. Teraz niecelny rzut po stronie L K S-u Łódź. L K S Łódź, drużyna, która gra mocno w kratkę, trzeba przyznać. Do tej pory dziewięć zwycięstw i siedem porażek. Wreszcie punkty po stronie gospodyń. Jelena Maksimowicz podaje do Emilii Tłumak, jest trzydzieści dwa do dwudziestu dwóch. No i znowu tutaj widać dwie zagraniczne, czyli koszykarki McIntyre i Kanadyjka Melissa Dalembert starają się przede wszystkim dyrygować swoim zespołem. Dla toruńskiej Energii to jest trzydzieści pięć do dwudziestu dwóch już w tym momencie, trzydzieści pięć dwadzieścia dwa. Akcja po stronie L K S-u, tym razem pomyliła się Olga Urbanowicz. Toruńska drużyna ponownie w ataku. Weronika Idczak. Dużo miejsca, siódmy metr i świetnie, trzy punkty, trzydzieści osiem dwadzieścia dwa. No teraz kilka na początku tej drugiej kwarty akcji nieudanych, ale teraz trzydzieści osiem dwadzieścia dwa i odskoczyły na szesnaście punktów przewagi. O czas prosi trener L K S-u. Może wreszcie Marta Urbaniak, tak jest, jako pierwsza tutaj w tej czwartej kwarcie. No nareszcie udało się, bo już trener Elmedi Nomanic wziął też czas, podenerwowany tym, co dzieje się na parkiecie. Mamy osiemdziesiąt jeden do pięćdziesięciu ośmiu, teraz kolejny airball, ale też niesamowita sytuacja. Brawa, jeszcze raz Urbanowicz, no i trafia za dwa punkty, osiemdziesiąt jeden do sześćdziesięciu w tej chwili po rzucie Melisy Dalembert. Trzy niecelnie zbiera Jelena Maksimowicz, no i świetnie. Julie Page osiemdziesiąt pięć do sześćdziesięciu dwóch w tym momencie. Ma dołączyć jeszcze jedna środkowa, a o tych, które w tej chwili mamy, możemy Spokojnie powiedzieć, stwierdzić, że biegają jak co najmniej. No, yy, mamy w tej chwili, jest umyślne przewinienie na Róży Ratajczak, Roxana Płonka i są punkty jak zwykle przy owacji kibiców, jeśli trafia nastolatka po stronie toruńskiej. Też pojawiła się przed chwilą Kinga Kowalska, to proszę bardzo, brawa jeszcze trwają, ale kibice chcą oglądać, obojętnie jaka by to nie była dyscyplina, właśnie. Torunianki czy Torunian w barwach toruńskich drużyn, najczęściej, najlepiej jeszcze oczywiście jak zdobywają punkty, bo no już tylko taktycznie, prestiżowo, cztery sekundy do końca, wszystko jasne, dziewięćdziesiąt dwa do siedemdziesięciu, dwunaste zwycięstwo toruńskiej Energii przy sześciu porażkach, co ciekawe cztery porażki torunianek we własnej hali, a tylko dwie na wyjeździe. Warto to zaznaczyć. Na koniec jeszcze niecelny rzut Metcalf, niecelny rzut Jeleny Maksimowicz. Brawa dla torunianek, zasłużone, spokojnie kontrolowały przebieg wydarzeń na boisku. Kolejne spotkanie Energa rozgrywać będzie w Gorzowie. Jakoś tak ostatnio często spotykamy się z ekipą z Gorzowa, a to były mecze, to były spotkania, mowa oczywiście o meczu ligowym. Ten szpaler kibiców i koszykarek jak zwykle podziękowanie. Czekamy na kolejny mecz, spotkanie wyjazdowe najbliższe Torunianek w Gorzowie.